I've got a record player that was made in 2014. Dyed my hair blue, it came out of seasick sort of green. I like vintage dresses when they fall just below my knees. I pretend I scraped them climbing in the trees.
Love, chciałem ci pomóc z matematyki. Ja już nie mam siły. Po prostu nie mam siły na to. Daj, pomogę ci. Dobra, zobaczmy, co to tutaj masz. Logarytmy. To nie jest takie trudne. Nawet mnie nie dobijaj. No zobacz, tutaj masz skrót log. Czy to będzie 3? Dokładnie. Zmęczony jestem już. Możemy to dokończyć jutro. <laughs> Oczywiście, to od ciebie zależy. Jak ci mam podziękować? Nie musisz mi dziękować, to jest mój obowiązek, żeby ci pomagać.
Panie Hans, zawieź mnie pan do...
Do?
<laughs> Przeszkodziłam w czymś?
Nie, nie, do kogo zawieźć?
Do kolegi.
Żadnego kolegi.
Musimy zrobić pewien projekt.
To zróbcie tu.
Może nocować?
Niech będzie, śpi na dywanie.
Baka, wal się.
Przestań wtrącać japońskie słówka do rozmów. To nie jest fajne, to jest żałosne. To było niemiłe. Nie będziesz mnie tutaj umoralniać. No dobra, ale ja tylko wspomniałem. Zresztą pójdę już. Prymitywne jednostki. Przygotowałem blok, to jak? Jedziemy do mnie?
Nie, nocujesz u mnie.
O.
Cieszysz się?
Tak, to co robimy? Historia?
Tak, historia.
<clears throat> Love miał rację, żeby cię nie puszczać do kolegi. Ha? W takim razie oyasumi.
Aishiteru, senpai.
Halo.
Konbanwa.
O, hej.
Słuchaj, bo pamiętasz, że Axel miał zrobić ten projekt ze mną, co nie?
No.
To ten chłopak, którego obczaiłam w necie.
No.
No i słuchaj, spodobał mi się, znaczy pocałował mnie i stwierdziłam, że go kocham.
Dlaczego uważasz, że go kochasz, skoro to on cię pocałował? Wiesz, miłość to inne uczucie.
To jakie to niby uczucie? Nie wiem, okej, nie wiem, więc wydaje mi się, że dobrze myślę.
To co zamierzasz?
Nie wiem, chyba zostanę jego waifu.
Lotte, chodź.
Czekaj, muszę kończyć. Na razie, buziaczki. Co się stało?
Chodź, posłuchasz wiadomości.
Jezu, po co?
Bo jutro rocznica ich śmierci i w wiadomościach podają informacje odnośnie tego zdarzenia.
Witajcie jak zwykle o 20 w wiadomościach lokalnych. Dzisiaj ujawnimy nowe informacje odnośnie śmierci państwa Letters. Z dokładniejszej analizy wynika, iż zostali oni zamordowani. W samochodzie, którym jechali na spotkanie biznesowe, został celowo zepsuty hamulec.
Oh shit.
Do tego z szyi świętej pamięci pani Letters ukradziono drogocenny perłowy naszyjnik. Sprawca jest nadal poszukiwany. To koniec informacji na dziś. Na kolejną dawkę zapraszamy za tydzień na kanale drugim. Mówiła Zoe Light.
Niedobrze. Ja bym na waszym miejscu teraz został w domu. Różne grupy bandytów, mafii i te sprawy mogą się teraz na was czaić. Po tych wiadomościach wszyscy wiedzą, że jesteście dzianą rodziną. Wcześniej nie wiedzieli? Znaczy pewnie wiedzieli. Masz rację.
Myślisz, że może się nam coś stać?
Mam tylko takie przypuszczenia.